Eluwinka, siemaneczko, no witam bardzo, bardzo serdecznie po długiej przerwie na kanale. No, wiem, że bardzo to może być dziwne, ale no tak to jest. No, nie miałem też czasu trochę, w sumie, nie chciało mi się. No ale będą już bardziej teraz odcinki aktywne. Więc no. Tak, chciałbym raz już przypomnieć na samym początku, żeby zasubskrybować kanał z dzwoneczkiem. O, tam na dole, tam jest taki dzwoneczek, fajny na dole, tam, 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 chyba tam, albo tam, nie wiem gdzie. Tam gdzieś jest tego. Przycisk subskrybuj. I musicie go kliknąć. Bo jak go nie klikniecie, to będzie licho. Tak powiem. Uff, no, tak stoję, czekaj. Tak stoję. Okej. I no i będzie licho, jak go nie dacie. Tak, ja sobie tam w tle rysuję coś tam, nie? Tak, czekaj, tak. Coś sobie tam będę rysował, a ja wam będę opowiadał tak. Będzie gaming, będzie rapy, czyli tak. Takie coś jak kiedyś, tylko będą lepsze trochę, nie? Bo wtedy to była masakra wielka jedna. Jedna wielka masakra. No i tak tutaj udostępnijcie ten film wszystkim. Udostępnijcie, lajkujcie, komentujcie. No tak wszystko ogólnie róbcie, nie? No co? Co ja wam to mogę mówić? No. Jest to jak jest. Będę nagrywał w fajnym stroju, więc... Tak. No takie sobie chwileczki fajnie rysuję. No jakoś tak rysuję. Tak, będę musiał jakoś rysować, tak. No i tak. No, ogólnie do rzeczy przejść to bardzo by było ciężko. No bo dzisiaj pewnie się jeszcze pojawi odcinek z Minecrafta. Minecrafta się pojawi. No bo z Robloxa to na pewno. No i wiem, że ciężko na telefonie się wybić. Ja nagrałem na telefonie, no. No dobra. Więc tak. Już mi się nie chciał tutaj malować, więc przestałem. Włożyłem to tam do piórnika to. No tak.
I teraz co? No, mogę tak zatrzymać teraz rękę. No tak i tak tam jest. Ani nic, więc no bo. Tak, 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 tak. Wielkie ale u nie. No, gdy zmontuję ten film, to będzie bardzo taka dziwna godzina. No, ale ja to zrozumiem, spokojnie. Tony się podwyższa, jakaś muzyka coś tam będzie. Na pewno, więc dobra. Chyba to było na wszystko, na tyle z tego odcinka. I dzisiaj się jeszcze pojawi chyba wieczorkiem coś. Tak, pojawi się. Wy to sobie obejrzyjcie tak wieczorkiem. No i tyle wam mogę powiedzieć jedynie. No i jeszcze tak pamiętajcie o lajku, subskrypcji i dzwoneczku. Tam na dole, tam na dole jest takie coś. Like, komentarz. Tak, nie, pierwsze. Like, drugie subskrybuj, trzecie napisz coś komentarz, a czwarte udostępnij, a piąte oglądajcie do końca, więc no dziękuję bardzo za to. Eluwina.